Wszystkim z tej strony Lapek i jesteśmy na serwerze L O H C. E, I na wstępie wam powiem, że dostałem tutaj fajną faworkę, e, czyli tutaj mamy spawn kury i kałamarnicy, z czego będziemy mogli zrobić od razu książkę i się fajnie bawić. Zapraszam was do oglądania. No siema chłopaki, co się tutaj dzieje, bo ja nie ogarniam, nie? Jakieś boty wam na serwa wchodzą, co się dzieje, bo ja nie wiem.
No bo
No bo ja nie wiem, to chyba ten, to chyba jakiś Lapek, nie? Bo ja słyszałem, że on taki youtuber jest i on tam puszcza takie boty.
Ej, bo wcale nie słychać że, po jego głosie, że to nie są jego boty, no wcale.
Nie no, ja mam taki głos stary, bo ja mutacji nie mam, nie? Ja mam dwanaście lat i muszę klonfisza używać.
Dobra, ja jutro od tego zaskarżę to na policję.
Co?
Nic.
A to zgłaszaj, nie? Ej, właśnie,
Bo ja Skype'ówką się rozliczam.
właśnie trzeba, trzeba dorwać takich, takich oszustów internetowych.
Skype'ówką się rozliczam, więc mogę zgłosić to na policję i będzie.
Właśnie wiem, trzeba takich, trzeba udupić takich gnoi, którzy po prostu, wiesz, yy, atakują serwery, które sobie po prostu istnieją, no nie? Na policję ja też to mogę zgłosić, jak chcesz.
Ja jeszcze zgłaszałem kilka osób już zgłosiłem na policję i ogólnie mam no sprawę w sądzie.
Ej, to może, ej, to może ja też zgłoszę, co?
To ty jesteś lamę, lampek.
Lampek? Co to jest lampek?
User left your channel.
Nic, ty to po prostu.
Ej, bo ej, możesz ogarnąć to echo czy nie, bo takie
Dobra, a chcesz dosyć? Chcesz dosyć?
Ej, Czesław próbuje, to Czesław, to Czesław. Ban I P Czesław dziewięć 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 siedem.
Chcesz dosyć przypadkiem? Masz
Czesław próbował sobie walnąć
Ale co? Czemu ty mi gro docami grozisz, stary? Ja to nagrywam. Ej, to ja ci na policję chyba podam, bo to jest już groźba, stary. Ja ci nic nie robię, ja uczciwie gram, a ty mi chcesz docy dawać.
Ale ty też stosujesz trochę.
No to dobra, to ja idę, nie, ja, ja nic nie robię, ja już idę na policję, stary. Jak tak się bawimy, to nie, to ja, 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 ja nie lubię, jak ktoś mi grozi.
Hehe.
Ej, to jak to robimy, nie, bo ja, ja nie chcę dosów, nie, a ty mi groziłeś.
Bezpośrednio na lochi.
Ej, jak co, czekaj, co, informacja.
No, co?
User was moved out of your channel.
Żartowałem.
Co? Żartowałeś czy nie?
A masz już? Poka. Poka. No faktycznie. Chodź tu. Kozak.
On tu jest? O, to to jest ten?
Nie, to nie on.
Ej, to czekaj, bo ja chcę, żeby on wyszedł, nie? Mogę się z nim klepać? O, z tym chcę się klepać. Patrz, patrz, patrz.
No dawaj.
Patrz na niego, nie?
No, no, no.
No, chodź.
Ej, to, to, to nie ta książka.
No to jest...
No dawaj, no chodź na P V P, chodź na P V P, ziomek.
Ej, ej, powiem ci, to niezła książka, nie?
No a nie bierz się, nie bierz się, nie zostaw, bo ja muszę odcinek nagrać jeszcze, nie? Chodź na P V P, dawaj, dawaj. Dawaj, no chodź, uczciwa P V P.
No sojusz, coś.
Już wychodzę. Kurwa, a powiem ci książka, no dobra.
No gościu, no takie rzeczy się robi teraz Minecraft, no nie?
Sojusz, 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 sojusz.
Jestem cheaterem. No dobra, a ty, a tego mogę zabić typa?
Sojusz.
Co to jest? Jakiś
No to jest, to jest, to jest ten, co z nami gada.
A, to to cześć.
Kurde. Z- Zginąłem, lol.
No nie, no widzę, nie?
Że zrobimy tak, chcesz game moda?
No, no pewnie, stary, ja bym nie chciał. Możesz mi dać tak wszystko po edycji. Ja czekam, aż ktoś wyjdzie na P V P, nie? O, wyszedł, wy, wyszedł typy, nie?
User joined your channel.
Ej, Pawlacz.
O co?
Tepnij wszystkich, szybko, bo on zaraz bana dostanie, wasz kolega, bo M C właśnie mi powiedział, że e, wasz kolega pokazał mu filmiki Adeksowi.
Adeksowi?
Tak, temu właścicielowi.
Ale no, on z konfidentem, chuj.
No.
Ej, to dacie mu U B mi dacie, co?
Dobra. Bij, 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 szybko, bij, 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 bij. <laughs> Bij szybko, tu na środek. Daj mi książkę, ty. <laughs> O co chodzi?
No i kolorowo, nie?
O co chodzi?
No i banie.
Daję tego, wasz kolega on bana, okej?
Dobra. Unban wasz kolega. Nie mogę znaleźć, to czekaj, wezmę E, E unban. Dobra, nie masz bana.
Na I P Mam dalej, mam dalej,
Nie masz bana.
Już.
A, no chyba że.
O dobra.
O dobra, no dzięki.